Dobra, powitać szanowne grono. Ja kolejny raz z zapytaniem o wspomaganie D P S Can-Am Renegade tysiąc. Przed spawaniem tego oto pięknego dzika wszystko chodziło, a w tej chwili przestało mi pracować. Akumulator był odpięty, masa była założona jak najbliżej punktu spawania, a wspomaganie nie działa. I teraz yy, takich kilka rozwiązań przychodzi mi na myśl. Wstępnie jestem umówiony z kolegą z Mińska Mazowieckiego, żeby podpiąć komputerek, zobaczyć, co nam tutaj się pokaże, czy będą jakieś błędy, czy w ogóle elektronika wspomagania żyje. A kolejne rozwiązania to są właśnie takie, że zacząłem troszkę czytać, jak to wspomaganie jest zbudowane, jak ono funkcjonuje i dopuszczam dwie takie możliwości. Powiedzcie mi, czy się mylę i czy w ogóle jest sens gdziekolwiek jechać naprawiać, bo w Rzeszowie kolega oferuje taką usługę za tysiąc złotych, a na jakimś sklepie internetowym Forkład, nie wiem, kładowanie kropka p l, mniejsza o większość, znalazłem usługę serwisowania, czy tam regeneracji, jak to zwał, tak zwał, za trzy tysiące złotych. I do czego jeszcze zmierzam? Pokażę Wam, że tutaj żadnych błędów mi nic nie pokazuje, tak? Jak odpalę D P S Max, czyli tak jakby normalnie funkcjonowało wszystko, a kierownicą praktycznie nie idzie w ogóle ruszyć, nie? Obroty trzyma, wszystko chodzi tak jak trzeba, jest ok. I teraz tak, czy jest sens w ogóle interesować się taką jakąkolwiek usługą? Yy, czy, yy, czy, czy, czy w ogóle to ma sens, bo się zastanawiam nad tym, że czujnik momentu obrotowego zainstalowany na przedłużeniu kolumny kierowniczej, czyli tam na wspomaganiu taki, taki okrągły czujniczek, wiecie, ci co wiedzą, to wiedzą, o co chodzi, tam rzekomo ta ośka jest namagnesowana. I czy ja spawając to, oczywiście wytwarzając przy spawaniu jakieś pole magnetyczne jest wytwarzane, czy ja mogłem rozmagnesować yy, tą ośkę, czy mogłem uszkodzić elektronikę? Jeżeli uszkodziłem elektronikę, yy, to będzie mi się wyświetlał jakiś błąd, czy dopiero po podpięciu do komputera i ewentualnie, mówię, którym rozwiązaniem się interesować. Czy macie jakieś doświadczenia z tymi dwoma firmami? No bo rozstrzał cenowy jest dosyć spory, tysiąc a trzy tysiące złotych, to, to, to tak no powiedzmy duże widełki. Czy możecie mi coś w tym temacie podpowiedzieć? Z góry dzięki, chyba że ewentualnie ktoś z Was jest zainteresowany zakupem w tym stanie, To też ewentualnie możecie mi pisać jakieś propozycje. Ja się zastanowię z tym tematem. Dzięki, do zoba, do usłychu.